Opowieści z Primavel. Witajcie, drodzy odkrywcy. Zapewne przyszliście tutaj posłuchać opowieści ze świata Primavel. Nie, nie spóźniliście się. Właściwie jesteście na czas. Rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie. Zew Młodości. Rok 34. Królestwo Faarów. Był to ranek jak każdy inny. Muskan siedział podekscytowany w pokoju, który dzielił z braćmi i oczekiwał z niecierpliwością spotkania z Ikanem. Ten obiecał, że zabierze go dziś na polowanie. Dla 13-letniego księcia była to wielka chwila. Już wyobrażał sobie przeszukiwanie pustkowi w poszukiwaniu pasących się mukaj, czy też ucieczkę przed wielkim jaszczurowatym Jorstar. Było to jego pierwsze polowanie i od tego, jak pójdzie, zależało, czy zostanie zapamiętany jako wielki wojownik, czy tchórz, a przynajmniej tak uważał. Od tygodnia polerował groty strzał i sprawdzał, czy cięciwa jego łuku jest właściwie naciągnięta. Zbliżało się południe, gdy do pokoju wszedł Ikan. Akan i Otlakan spojrzeli tylko na niego błagająco. Weźmiesz nas ze sobą? Zapytali bracia. On jednak odparł. Wiecie, że mogę wziąć tylko najstarszego z was. Muskan spojrzał na niego wymownie, pokazując, że jest gotowy do drogi, lecz Ikan tylko lekko się zaśmiał. Chcesz wziąć łuk do walki z hienami? Prędzej postrzeli się w stopę, niż je trafisz. Chłopiec zasmucił się, lecz jego mentor dodał. Pokażę ci dużo lepszy sposób na polowanie. Po czym obydwoje przeszli z pokoju chłopców do zbrojowni. Wybierz lekkie ostrze, które pomoże ci w razie niebezpieczeństwa, powiedział Ikan. Po krótkich przygotowaniach ruszyli w drogę. Chłopak przeskakiwał niewielkie rozpadliny znajdujące się na północ od Atranery. Ikan szedł w milczeniu i przyglądał się młodemu księciu. Wiesz, jak bardzo zwinne są hieny? Zapytał Pokan. Jeszcze żadnej nie widziałem, ale jak tylko jakąś zobaczę, to będę miał szansę się przekonać, odparł książę. Minęli wielką stertę głazów i zaczęli zbliżać się do niewielkiej doliny. Spójrz, powiedział mężczyzna. Te wilkopodobne stworzenia to hieny. Mieszkają tu od bardzo dawna. Nie możemy zabić wszystkich, bo zniszczy to równowagę natury, ale na kilka możemy sobie pozwolić. Ikan zbliżył się do jednego z drzew, które były w pobliżu i zamocował sidła. Była to mała linka przywiązana do gałęzi. Jeśli jakieś zwierzę wpadłoby w nią, zawisnęłoby złapane za łapy. Myśliwi Faarów robili tak od dawna. Słuchaj teraz uważnie. Widzisz to stado? Zakradnij się od drugiej strony i wystrasz je. Muskan wykonał polecenie Ikana i hieny zaczęły biec w kierunku sideł. Nie minęła chwila i jedna z nadbiegających hien zawisnęła w powietrzu. Chłopak podszedł do Pokan.
Patrzyli na wiszącą hienę, gdy wtem jedna z uciekinierek wróciła i skoczyła na młodego księcia. Ikan, pomocy! Krzyczał, lecz jego mentor odparł tylko. Musisz nauczyć się samemu radzić z przeciwnościami losu. Może się zdarzyć, że podczas polowania nie będzie miał kto ci pomóc. Muskan wyszarpał lekki miecz, który uprzednio schował i szybkim zamachem ciął hienę kilka razy przez łeb. Ta padła martwa, brudząc go całego krwią. Brawo, mój książę. Niech ta lekcja zostanie z tobą na dłużej. Słabi giną, tylko silni mają szansę przeżyć.